Jak rozpoznać swój bliźniaczy płomień? Czwarta część porad. Objaw numer dwanaście to fakt tego, że wszystkie te objawy, które czujesz w ciele, one się pogłębiają. Zauważ, że jeżeli byłeś, byłaś kiedykolwiek w innego typu relacji, w relacji karmicznej na przykład, to oczywiście jesteś zainteresowana, zainteresowany tą osobą, przyciąga cię do tej osoby, często jest też tak, że jesteśmy uzależnieni w jakimś stopniu od tej osoby, ale w pewnym momencie, jak my robimy postęp, jak my na przykład pójdziemy na terapię, jak my zaczniemy dbać o siebie, to nagle okazuje się, że ta osoba, tak naprawdę ona już spełniła swoją rolę, doprowadziła nas do pewnego momentu w naszym rozwoju, w naszym życiu, że my teraz możemy pójść dalej, możemy uwolnić się od tej osoby i tak jakby zerwać się z takiej energetycznej smyczy. Natomiast z bliźniaczym płomieniem jest zupełnie odwrotnie, bo czym bardziej się starasz skupić na sobie, czym bardziej masz takie poczucie, że musisz zadbać o siebie, czym bardziej chcesz zrobić coś dla siebie, tym jednocześnie czujesz większą miłość do bliźniaczego płomienia, silniejsze takie uczucia ciepła, przede wszystkim takiego ciepła, wewnętrznego ciepła i tym bardziej do tej osoby cię ciągnie. Także porównując karmiczne relacje i w ogóle inne relacje do bliźniaczego płomienia, to w przypadku bliźniaczego płomienia wszystkie objawy, które czujesz, one się z czasem pogłębiają, one nigdy nie ustępują, tylko wręcz przeciwnie. Objaw numer dwanaście. Jak złościsz się na swój bliźniaczy płomień, to finalnie sama, sam czujesz się gorzej. Był taki okres na początku, właściwie nie tylko na początku, ale to ileś trwało, że ja miałam taki żal do swojego bliźniaczego płomienia. Byłam zdenerwowana na niego, bardzo mnie po prostu wkurzało jego zachowanie, tak naprawdę bolało mnie jego zachowanie, bolało mnie to, że na przykład nie mamy kontaktu i tym podobne. I to, co mi się wtedy rzuciło w oczy, to była taka właśnie jedna z pierwszych charakterystycznych cech, że coś jest nie tak, coś jest inaczej niż w poprzednich relacjach. To było takie poczucie, że jak ja na przykład o nim mówię, czy myślę, że jest taki czy siaki, to ja automatycznie natychmiast sama czuję się ze sobą gorzej. Tak jakbym sama sobie coś nieprzyjemnego nagadała. Jakbym sama siebie wyzywała, jakbym sama dla siebie była niemiła, sama sobie wysyłała negatywną energię. I jest to logiczne, bo jeżeli złościsz się na swój bliźniaczy płomień, to tak naprawdę złościsz się na siebie. Jak już się wyzłościsz i poczujesz, że też jest ci przykro, że sama sam sobie nagadałeś, to wtedy pod spodem, pod tą złością czujesz takie ciepło, taką, takie wiesz, gorąco w klatce piersiowej, jak myślisz o swoim bliźniaczym płomieniu, więc zawsze pod tą złością jest ciepło. Ciąg dalszy porad w kolejnym nagraniu.